Cześć, z tej strony Natana, to jest drugi odcinek już, drugi. Zagrajmy w GSR, czyli German Street Racing. Dzisiaj jedziemy w Dusseldorfie, no to zaczynamy od dragów, jak zawsze. Auta będą zmieniane, po prostu, no mów, uzbieram to te drugie. Jak są moje statystyki i ten. I są statystyki. Po prostu są statystyki, a obok, a pod nimi są takie kreski, nie? No. To właśnie tam będzie ten. To jak tam uzbieram na maksa, to dopiero inne auto będzie brane, bo na razie... Dobra. Zaczynamy od porażki. O tym mówię. O, to jak uzbieram te dwa, to po prostu... No to po prostu ten... Zmieniamy autko. Jak tam to będzie już zrobione na ten sposób, to po prostu inne będzie. I tak w kółko. Aż mi się auta nie skończą. Dobra, jest rozpędzenie. Na szósty, ja jestem piątym biegu na razie. Łamie dupek. Jest szósty bieg! Tak jest! 260 km na godzinę. Wszystkie te takie dodatki do tego i do tego będą po prostu na zakończenie już odcinka. Więc dobra, drugi drag został. Trzeba go wygrać. No dobra, jedziemy z tym koksem. Dobry start. Dosyć dobra jazda. Tak jest, dobra. Jest szósty bieg, to już o biegi się martwić nie muszę. Wygrałem. Uhu, ale fajnie. O, nowe autko! Razor XT. I to jest autko. No ale niestety jeszcze to drugie trzeba zrobić. Znaczy to pierwsze. I później dopiero marzyć o innych mogę. No kurde, mogę kupić. O, nawet różowy jest. Ale dobra, trzeba wziąć Spacera. No i drift, po prostu na drifty idziemy. No i tak jak mówiłem, na koniec wszystkich tych wyścigów. Więc dobra, drift. No i jedziemy.
Dobra. Ciśnijmy. W tunelu jesteśmy. Bardzo fajnie. Jezu, ale ruszyłem. No kurde, no skleja mnie do tej ściany, frajer. Dzięki, wiesz. No kurde, mnie zastopował lamer. Ale dobra, 3 nawroty są. Ty koleś wywalił jak z torpedy, kurde. Boże, co oni robią? Co ja robię? Dobra. Widzę, że ten wyścig jest ciekawy. Dobra, dojechałem. Teraz nawrót. Dobra, jedziemy. No dobra, oni sobie niech tam jadą. Ja sobie jadę pod prąd, ty. Se szybciej nitro naładuję. Iu, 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 iu. Ale ja dobry. Dobra, jednego już mam za sobą. Jeszcze tylko dwóch. Szt, już żadnego nie mam za sobą. Kurde, tu ludzie się rzucają, Boże. Ale dobra, chcę jak najszybciej ten wyścig zakończyć. Bo jakoś nie idzie mi to w parze. Jakoś ten wyścig mi nie wychodzi dzisiaj. Szt, nawrót. Kurde, zarzuciło nam trochę. Jedzie jeden i drugi, dobra. No to jedziemy, ty spokojnie. Sekunda przewagi. Wium, wium, 51 poszło. Wium, 26 tym razem, kurde. Mało. Ostatnie kółko. Dosyć dobry nawrót mi wyszedł, szczerze wam mówiąc. Czekam, aż ten drugi przyjedzie. Kurde, on tędy jedzie, Boże! Jeden tędy, drugi tędy. Jakby jedną stroną nie mogli jeździć. Jum, jum. Boże, 10 sekund przewagi, ty. Nie, no to jest przewaga już niesamowita. Jeden po prawej. I jeden będzie po mojej jechał. Mogę się założyć. Ty jaki motherfucking bitches! Jaki lamer powalony, ty weźcie. Nie gram w tą grę. Widzieliście, jak chamsko jeszcze we mnie wjechał?
Ty zrobił to, żeby jego koledzy mogli mnie dogonić, ty weź. Jaka współpraca, ty, a ja sam jeżdżę. O, ale punktów doświadczenia se nabiłem. Dobra, drift. Drugi. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie jakichś wpadek większych. Dobra, zaczynamy. OMG, OMG, zjechany tor. Tu są tak zjechane nawroty, że mała bania. Dobra, widzę, że już jeden koleś odstaje. Tu jest dobre to, że nie musisz nawracać po prostu. Przejedziesz sobie tak i jedziesz dalej, ty. Patrzcie. No ty już. Zaliczyło, zaliczyło. Widzieliście? Weź. Oni cały czas chcą we mnie wjechać. To jest taki praktycznie chyba minus tej gry. Że komputer po prostu chce w ciebie wjechać. Ty, cała trójka jedzie za sobą, tylko ja jadę w drugą stronę. Oj, drzewo. Zaliczyłem już drzewo. Patrzcie, no 20 sekund przewagi. Dobra, znowu zjeżdżamy na krawężnik. Tam praktycznie ty jeden za drugim jedzie. Ciekawe, czy się wyrobię przed nimi. Czy będą mieli okrążenie straty. Ty, patrzcie, ty. Dogoniłem już ich, no kurde. Boże, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. 30 sekund. Boże, to jest po raz pierwszy mam taką wielką przewagę. Ty, jak oni tak wjeżdżają, ty, to ja się nie dziwię. Boże, 53 nad ostatnim. Czy będzie minuta? Czy uda mi się zrobić minutę? Chyba raczej nie. <laughs> Nie, nie udało się, żeby minutka wyskoczyła. I co, miałbym na nich teraz czekać minutę? Weź, ja mam na nich wywalone. Wolę od razu przejść do menu. I został jeszcze wyścig miejski. To zaczynamy. Dobra, jestem gotowy na wyścig. Nitro się użyje na starcie. Dobra, nie mogę użyć nitra na starcie. Dam im odjechać. Dam im tylko odjechać, żeby, kurde, nie stracić nitra jadąc za nimi. Kurde.
Dobra, ciężcy są trochę. Dobra, za wcześnie chciałem wjechać tym razem. Dobra. Tu tym razem ja mam lepsze wejście. No kurde, jak mnie zepchnął. Nie, mam ich gdzieś, ty. Jadę se dołem. Oh yeah. Ja se jadę tędy. No ja co najmniej nie pod prąd. I też mogę sobie punktów nieźle nałapać. Ale ta prędkość wymiata. 230. Wiem, miałem 240, ale to było na driftach. Ciekawe, czy oni się władują w to auto, czy się ominą je. Chyba ominęli. Ale i tak im uciekam. Dobra. Najgorszy zakręt w tej grze. Według mnie. No on się tak dziwnie przechyla, kurde. Raz jest w prawo od razu, a później jest nagle w lewo. I tak mi jakoś kamerka dziwnie przypasowuje i ja po prostu nie ogarniam. Zawsze wtedy muszę wleć w ścianę. Teraz mi się na farcie chyba udało. Co Boże. Początek jest trudny na easy. No to kurde, weźcie. Takie coś. Ty nie ma auta przede mną, a tu BUM! Auto się nagle przede mną znalazło jakieś. Nie grałbym już w tą grę. Ale że chcę tą serię skończyć, to przejdę do końca tą gierkę po prostu już. Może uda mi się wszystkie samochody na najlepsze zrobić po prostu. I w ogóle tą gierkę chciałbym mieć za sobą. Nigdy, prawdę mówiąc, tej gierki nie przeszłem. Gdzieś zawsze w końcówce już utknąłem. Albo był reset kompa. Albo tu mi brat przyszedł i usunął konto. Dużo miałem takich przypadków. Dlatego mam nadzieję, że teraz po raz pierwszy uda mi się ukończyć tą grę. Kurde, widzę, że się do mnie zbliżają. Kurde. Jakaś niecała sekunda, tu tylko dwa kółka, no i znowu uderzyłem. Dobrze, że teraz blisko tego auta pojechałem. No bo ty, ja normalnie... What the fuck? C minus 50 dostałem punktów doświadczenia. I co, pewnie na minusie? Nie, do przodu mam. No, czyli dobra. Dobra, udało nam się. I ostatni już wyścig.
No to co? Jedziemy. O, fajnie, nareszcie mogę nitra z samego startu użyć. Raz jestem na przodzie, raz z tyłu, weźcie, dobra. To jest ten sam tor, tylko że w drugą stronę. Dobra, to ja szybko nitro dosyć złapałem. Jum. Dobra, tu też jestem już pewny, że wygram. Dobra, jest dobrze wejście. Dosyć dobrze. Teraz strasznie spokojnie jest. Nic się praktycznie nie działo przez chwilę. No dobra, co to było? No bez jaj, ty. O coś zahaczyłem, a tego nie widać. Dobra, ty mniejsza. Wywalone mam na to. Dobra. Prawdopodobnie już niedługo, czyli po zakończeniu tej serii, będzie kolejna część z tych właśnie gier serii, czyli ESR, Europejskie Wyścigi. Tu nie będą tylko z Niemiec, tylko z Europy już, jak sama nazwa wskazuje. Jestem ciekawy, jak mi to wyjdzie. Ta europejska. Jedyną jaką mam, to właśnie ta niemiecka tylko. Żadnej innej nie miałem. Więc po prostu jestem ciekaw, jak mi to wyjdzie. Dobra, trzeba punktów nazbierać, bo jestem pewny, że mam na minusie. Za te minus 50 punktów, które zdobyłem niedawno. <laughs> Dobra, nie ma co, ty jadę pod prąd. Może punktów trochę nałapię. No ale kurde, jakoś tu aut nie ma. Ty, no nie mówcie, że wszyscy się na prawo zjechali. Ja cię sunę, ty. Takiego suchara to w ogóle nie było. Takiej jazdy, ty. Ja pod prąd cisnę, żeby auta jechały, ty. A tu nic. Zero aut. Nie, no po prostu lol face. Dobra, ty. Ta prosta została i już koniec drugiego odcinka z serii GSR.
Po prostu. Dobra, już widzę metę. Nitra nie mam. Iś, znowu minus 50, za co? Na minusie ty, minus 13. Jakby wtedy tam jeździły auta, miałbym te 100. Dobra, to wchodzimy, zobaczymy. Ja, nie stać mnie, ale dobra. O, 1500? <laughs> Ja cię sunę. Czyli dobra, jeszcze jutrzejszy odcinek będziemy jeździć tym autkiem. Ale wiecie co, nie, jutro po prostu jak zobaczę, że mam więcej kasy, to po prostu kupię to. I już jutro prawdopodobnie będziemy jeździć tym wózkiem. To ja już se po prostu ustawię kolorek, który mi się podoba. Pomarańczowy mi się podoba. Dobra. Dobra, to tyle. Pozdrawiam, Natan. Cześć.